Karta graficzna M S I GeForce G T X siedemset pięćdziesiąt O C. W pudełku wraz z kartą znajdziemy oprogramowanie oraz dokumentację. Karta posiada trzy porty: H D M I, D S A P oraz port D V I. Kartę chłodzi jeden wentylator. Urządzenie ma dwa gigabajty pamięci RAM G D D R pięć i szyny danych sto dwadzieścia osiem bit. Taktowanie pamięci wynosi pięć tysięcy megaherców, a taktowanie rdzenia tysiąc pięćdziesiąt dziewięć megaherców. Karta obsługuje DirectX jedenaście dwa, OpenGL cztery cztery oraz Pixel i Vertex Shaders pięć zero. Zaawansowane dane: pięćset dwanaście procesorów strumieniowych, trzydzieści dwie jednostki teksturujące i szesnaście jednostek renderujących.